W muzyce koniec kompozycji nie jest jej celem. Gdyby tak było, najlepszymi dyrygentami byliby ci najszybsi, a kompozytorzy pisaliby tylko zakończenia utworów. Ludzie chodziliby na koncerty tylko po to, żeby usłyszeć jedynie ostatnie akordy. Lecz nie postrzegamy tego jako czegoś, co system edukacyjny wniósł w nasze codzienne życie. Nasz system nauczania daje nam zupełnie odmienne wrażenie. Jest on wystopniowany, a my wpuszczamy nasze dzieci w ten system na zasadzie zagrania no chodź tu, kici kici. Idziemy do przedszkola, co jest świetne, bo po jego zakończeniu zaczynamy pierwszą klasę, a potem no dalej. Pierwsza klasa prowadzi do drugiej i tak dalej. Potem idziemy do gimnazjum. Tutaj nabieramy rozpędu. Idziemy do liceum, a następnie na studia. I kiedy to wszystko zaliczymy, wtedy możemy ruszyć w świat, a później lądujemy w pracy, sprzedając jakieś ubezpieczenia, czy starając się wypracować miesięczną normę. I przez cały ten czas ta rzecz nadchodzi, nadchodzi i nadchodzi. Ta wspaniała rzecz, sukces, na który pracujemy. Aż pewnego dnia, gdy jesteśmy już w średnim wieku, budzimy się rano i stwierdzamy: mój Boże, przybyłem, mam to, co chciałem. I nie poczujemy się inaczej niż zwykle. Poczujemy się trochę zawiedzeni i zrodzi się podejrzenie, że zostaliśmy oszukani. I rzeczywiście jest to wielkie oszustwo. Wszystko nas ominęło, ponieważ mieliśmy oczekiwania. Potraktowaliśmy życie jak podróż, pielgrzymkę, której końcowy cel jest poważny, a cała rzecz polega na dotarciu do mety, do sukcesu, a być może i po śmierci do nieba. Jednak po drodze umknęło nam sedno sprawy. To było jak musical, w którym mieliśmy tańczyć i śpiewać, kiedy muzyka grała. Pozdrawiam.